Za Boga nie rozumiałem, o co chodzi, dopóki mi któryś z moich znajomych, którzy te tematy zna, powiedział wprost. Tak reklamują swoje miejsce pracy dealerzy narkotyków.
Mhm.
Więc jeżeli ja to mam od dwóch lat, czy tam od dwóch i pół roku, odkąd mieszkam w tym miejscu, ja wiem, że tam to narkotyki są sprzedawane, no bo ktoś tymi fajerwerkami strzela nie w, w, w Sylwestra, czy w czasie jakichś tam świąt, tylko po prostu regularnie, codziennie, co drugi dzień. Co tam robią policjanci? Dlaczego ich tam nie ma? Dlaczego ten pacjent nadal może te narkotyki w tym miejscu sprzedawać? Dojdziemy do sytuacji, w której ludzie będący w policji powiedzą sobie wprost: wolę się dogadać po tamtej stronie, wolę pójść na urlop, kiedy wiem, że będzie planowana akcja. To robią dzisiaj prokuratorzy, na przykład, którzy nie dali się złamać, nie dali się stłamsić, nie dali się zeszmacić tym wszystkim organizacjom sędziowskim typu Iustitia i tak dalej, które na, bardzo mocno na, na prokuratorów naciskają. Ci ludzie uciekną na L cztery, ci ludzie uciekną ze służby, ci ludzie zrezygnują z tego, że pracowali tam dwa lata, trzy czy pięć. Ci, którzy mają piętnaście przepracowanych, pewnie do końca dociągną, ale będą zachowywali się zupełnie inaczej i zostaniemy sami.
Mhm.
I co najważniejsze, i z czym chciałem tą, ten wątek zakończyć, mimo tego, co widzimy, mimo napływu nielegalnej broni, napływu ludzi, którzy mieli doświadczenie wojenne z terenu Ukrainy, nadal blokuje nam się możliwość posiadania broni, nadal blokuje nam się wszystko, wręcz i dalej idąc, nikt inny, tylko cholerny związek zawodowy policji blokuje w tej chwili możliwość nawet, czy tam inaczej, przygotował ustawę, o której rozmawiałem ostatnio z Jackiem Hogą z Fundacji Adarma, przygotował ustawę, która zabraniałaby nam nawet zakupu czarnoprochowców i wszelkiego rodzaju akcesoriów do nich, czyli prochu, czyli kul, tego wszystkiego, co jest potrzebne, żeby takiego czarnoprochowca naładować, mieć go przygotowanego do obrony.
Mhm.
Mając wojnę za granicą, mając rozbrojoną armię, mając rzeczy, o których ty mówiłeś, brak przemysłu zbrojeniowego, brak wyposażenia dla policji, my nie tylko nie mamy promowanego zachowania z bronią, my nie mamy promowanych wyjść na strzelnicę, my nie prowadzimy naszych, nie wiem, szesnasto-osiemnastolatków na poziomie liceum, na poziomie technikum, na zajęcia na strzelnicę, my wręcz jesteśmy od tej broni odsuwani. Dlaczego? Bo politycy się nas boją i to jest chyba cały problem. I politycy boją się tego, że jeśli przypłynie do nas ta fala uchodźców z zachodu odsyłanych przez Niemców, jeśli przypłynie do nas jeszcze grupa ze wschodu tych, którzy wyjdą z okopów, jeśli się konflikt zakończy, oni po prostu boją się tego, że Polak uzbrojony zachowałby się tak, jak zachował się uzbrojony Amerykanin w dwa tysiące dwudziestym roku w czasie tych protestów po śmierci George'a Floyda.
Hmm.
Ty pamiętasz te, te obrazki i myślę, że państwo też, jak ludzie stanęli z tymi swoimi A R-ami, z bronią krótką, długą, taką, śmaką i owaką, stanęli szeregiem przed na przykład osiedlem zamkniętym, stali tylko z bronią na wierzchu.
Pamiętam. Tak, tak.
Po to, żeby tłum rozwścieczonych ludzi, którzy byli nakręceni wtedy przez media, rozwścieczeni, zagotowani przez medialny przekaz, nie wdarli się na ich osiedle, nie splądrowali ich sklepów, domów, nie zniszczyli samochodów. Polak dziś jest czym stanie? Przecież my nawet wideł nie mamy.